Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mateusz Gotuje i po długiej przerwie zapraszam do mojej kuchni. Przygotuję dzisiaj dla Was świąteczne ciasto buraczane, do którego potrzebujemy 200 g cukru, 250 g puree z pieczonych buraków, 4 jajka, 200 ml oleju, 175 g mąki pszennej, 50 g kakao, 15 g proszku do pieczenia oraz 100 g gorzkiej czekolady. Zaczynamy! Pierwszym naszym krokiem będzie wymieszanie cukru z burakami. Dodajemy 4 jajka w temperaturze pokojowej. 2, 3, 4 oraz olej. I wszystko dokładnie mieszamy. Kiedy buraki mamy wymieszane z cukrem, przesiewamy mąkę, proszek do pieczenia oraz kakao do buraków. Kiedy mamy przesianą mąkę, mieszamy dokładnie nasze składniki. Bardzo proste, szybkie, świąteczne ciasto. Dodajemy do masy. Ponownie wszystko mieszamy i ciasto jest praktycznie gotowe. Piekarnik rozgrzewamy do temperatury 180 stopni. Mam tutaj gotową brytwankę. Przekładamy ciasto.
I wkładamy do piekarnika na 45 minut. Ciasto nam już pięknie się upiekło. Pozostawię je na jakieś pół godziny, żeby nam wystygło, ale w międzyczasie możemy sobie zrobić naszą polewę. Cukier puder, woda z gotowania buraków. Wymieszamy. Będzie nam taki fajny różowy lukier. Troszkę więcej cukru pudru. Nasza polewa gotowa. Mam jeszcze tutaj odrobinę orzechów. Wszystkie dam. Tak. Z grubsza pokroję. I nasza posypka. Zostawiam to teraz. Czekam, aż wystygnie mi babka i do zobaczenia za jakieś pół godziny. Minęło już jakieś 20 minut od wyciągnięcia placka z piekarnika. Jest jeszcze trochę ciepły, ale w całym temu pachnie tak pięknie, że nie mogę się powstrzymać. Wyciągamy go z foremki. Proszę bardzo. Mamy polewę. Orzechy. Nawet możemy zgnieść trochę rękami, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Troszeczkę listków rosmarynu. Takie przybranie świątecznie. Proszę bardzo. To jest moje świąteczne ciasto buraczane. Odkroję kawałek, żeby Wam pokazać, jak wygląda w środku. Proszę bardzo. Tutaj kawałki czekolady. Pyszności. Smacznego i wesołych świąt.